Jak zadbać o spójność brandingową w różnych kanałach? Spójność brandingowa jest kluczowa, aby marka była rozpoznawalna i budziła zaufanie. Klienci powinni odbierać markę w ten sam sposób, niezależnie od tego, czy widzą jej komunikację w mediach społecznościowych, czy reklamach, czy sklepie stacjonarnym, czy na stronie internetowej. Najważniejszym narzędziem zapewniającym spójność jest brandbook, który określa zasady stosowania logo, kolorystyki, typografii i tonu komunikacji. P K O B P, wykorzystując konsekwentnie swoje niebiesko-czerwone barwy i charakterystyczny sygnet, zapewnia jednolitą identyfikację wizualną we wszystkich punktach styku z klientem. Styl komunikacji powinien być jednolity, ale dostosowany do specyfiki danego kanału. Play, który stosuje młodzieżowy, nieformalny ton, zachowuje spójność między reklamami telewizyjnymi a treściami w mediach społecznościowych, choć dosto-, dostosowuje język do konkretnej platformy. Regularne audyty brandingowe pozwalają wychwycić niespójności i wprowadzać korekty. Żabka, która posiada tysiące placówek w całej Polsce, dba o jednolity wygląd sklepów, reklam i materiałów promocyjnych, aby zachować spójność swojej komunikacji. Podsumowując, utrzymanie spójnego wizerunku marki wymaga stosowania wytycznych brandingu, konsekwentnej komunikacji i regularnego monitorowania wszystkich kanałów. Jeśli potrzebujesz wsparcia w zadbaniu o aspekty brandingowe, to obserwuj częściej ten profil.